Po raz kolejny spotykamy Abba Antoniego, do którego przychodzą bracia, jak zawsze z pytaniem o to, jak żyć, jak zostać zbawionym, jak wzrastać w życiu duchowym, jak się modlić. I bracia pytają go: Ojcze, która cnota lub dzieło jest najtrudniejsze ze wszystkich? Odrzekł: Wybaczcie, wydaje mi się, że nie ma trudu tak wielkiego jak modlitwa. Bo zawsze, kiedy człowiek chce się modlić, nieprzyjaciele starają się mu przeszkadzać. Wiedzą bowiem, że mu inaczej nic nie zrobią, a tylko gdyby powstrzymali go od modlitwy. I w każdym innym ćwiczeniu, jakiego by się człowiek podjął, jeśli jest wytrwały, zdobywa łatwość. W modlitwie zaś aż do ostatniego tchu potrzeba walki. Pojawia się tutaj takie słowo, o którym już wspomniałem, cnota. Ojcze, która cnota lub dzieło jest najtrudniejsze? I wydaje mi się, że to słowo jest dla nas dzisiaj bardzo niezrozumiałe, też jakoś kojarzy się z jakimiś różnymi nieciekawymi rzeczami. Tymczasem to łacińskie słowo virtus, mi się wydaje, że dobrze może nas pokierować do lepszego zrozumienia, ponieważ mamy takie polskie słowo, które bardzo dobrze oddaje to, czym jest cnota, a mianowicie wirtuos, czyli ktoś, kto posiada virtus, czyli pewną sprawność. I powiedzieliśmy sobie, że ta cnota też nie jest ani przesadą, ani jakimś niedomiarem. Mi to najłatwiej jest zrozumieć na przykładzie cnoty męstwa. Nadmiar to będzie brawura, czyli bezmyślne narażanie się na jakieś niebezpieczeństwo. Brak czy niedomiar tej cnoty to tchórzostwo. No dosyć prosto idzie to zrozumieć. Natomiast cnota to jest też taka sprawność, właśnie umiejętność, która sprawia, że czynimy jakieś dobro i to jeszcze mało tego, że je czynimy bardzo sprawnie, to przynosi nam to radość. I wydaje mi się, że każdy, kto się nauczył grać kiedyś jakiegoś utworu na instrumencie i to zaczęło wychodzić tak dobrze, to doświadczył też radości. Że to jest taki moment, kiedy rzeczywiście sprawnie mi coś idzie i przynosi mi to radość. I na tym polega cnota. Pewna sprawność. No i sprawa się komplikuje, kiedy chcemy przejść teraz do życia modlitwą. Bo z tego, co czytamy też u Abba Antoniego, z jego wskazówki wynika, że nigdy nie osiągniemy aż do śmierci cnoty modlitwy. Że można zdobyć sprawności w bardzo wielu różnych rzeczach, jak chociażby cierpliwość, właśnie to męstwo, czy pewna wytrwałość w modlitwie nawet, ale co do samej modlitwy, no to tak jak mówi, do końca życia, do ostatniego tchu będzie walka.
Zatem nie będzie nigdy tak, że będzie mi przychodziło to łatwo i będzie mi sprawiało przyjemność. No to jest znowu trudna mowa, kto może tego słuchać. To jest dla jakichś właśnie znowu mistrzów życia duchowego, jakichś wybitnych mnichów. Ale żeby się nie zniechęcić, o co w tym wszystkim chodzi? To chodzi o to, żeby też mieć tą świadomość, że będzie trudno, ale przecież w tym samym życiu modlitwy wydarzą się wielkie i piękne rzeczy. Takim dobrym przykładem chociażby życia świętego, nawet bym powiedział bardzo świętego, jest nasz pierwszy papież, święty Piotr, który doświadczył czego? Doświadczył z jednej strony światła Taboru, a żeby za chwilę powiedzieć, nie znam tego człowieka. Można powiedzieć z górki na dół, w samą przepaść, można powiedzieć grzechu. Że w życiu autentycznym, życiu duchowym wydarzają się momenty piękne i trudne, no ale też wydarza się to, o czym nie przeczytamy w Ewangelii, a co miało miejsce 30 około lat życia Pana Jezusa, o którym nic nie wiemy. Monotonia Nazaretu. Nic się chyba nie wydarzyło, a jednak wydarzyło się bardzo wiele. Właśnie takie codzienne życie zwyczajne nie jest dla nas jakoś zbyt interesujące. Bardziej byśmy chcieli tego światła Taboru, ale prawda jest taka, że doświadczymy i tego, i naszej własnej grzeszności. I że z modlitwą jest tak, że ta walka będzie dlatego cały czas, bo to jest coś, co jest dla nas niezwykle cenne i życiodajne i oczywiście nasz przeciwnik, diabeł, o tym wie. I będzie całe życie wymyślał coraz to nowe strategie, żebyśmy tylko porzucili tę modlitwę, bo od tego się zaczyna całe nieszczęście człowieka. Że kiedy odcinamy się od źródła życia, no to tracimy to życie Boże w sobie. I zobaczcie takie proste porównanie z naszego codziennego życia. Każdemu z nas pewnie nieraz rozładował się telefon i to jeszcze w takim momencie, kiedy był bardzo potrzebny. Na przykład zgubiliśmy drogę, jest zepsute gniazdko do ładowania w samochodzie, nie wiemy, gdzie jesteśmy, a telefon się postanowił rozładować. Kiedy telefon jest podłączony do ładowania, to chociażbyśmy tam włączali mnóstwo aplikacji, to zazwyczaj to wytrzyma. A kiedy jest odłączony, no to przychodzi taki czas, że jest 0% baterii i koniec. I wydaje mi się, że to jest dokładnie bardzo podobnie z nami. Kiedy my nie jesteśmy wierni modlitwie, nie jesteśmy stale podłączeni do Pana Boga, no to ucieka z nas to życie duchowe. I zobaczcie, że to jest bardzo dobra strategia naszego nieprzyjaciela. Jak pokonać wroga? Odciąć go od zasobów, tak się robiło na wojnie, odciąć od wody, od pożywienia i czekać. I tylko czekać. I samo się po prostu, samo się tą wojnę wygra, bo przeciwnik po prostu albo umrze z głodu, albo wyjdzie i się podda, bo nie będzie mógł wytrzymać. I to jest właśnie ta strategia, odciągnąć człowieka od modlitwy, żeby był przegrany.
Kolejny apoftegmat, który nam dopowie, co robić właśnie kiedy czujemy, że przegrywamy, że słabniemy, że może właśnie nam się nie chce bardzo modlić, że jesteśmy atakowani też przez różne pokusy. I powiedział Abba Jan: jestem jak człowiek, który siedzi pod wielkim drzewem, a widzi, że zbliżają się do niego różne dzikie zwierzęta i gady. Kiedy już nie ma sił do walki z nimi, wdrapuje się na drzewo i tak ratuje życie. Podobnie więc i ja siedzę w celi i widzę atakujące mnie złe myśli, a kiedy nie mam już siły do walki, uciekam się do Boga przez modlitwę, a On mnie ratuje od wrogów. Czyli po raz kolejny ta pokora, nie? Że Panie Boże, ja nie mam już siły. To nie jest prężenie mózgu przed Panem Bogiem, że jeszcze wytrzymam, tylko że kiedy widzę, że przeciwnik zaczyna mieć przewagę, właśnie zbliżają się dzikie zwierzęta i gady, no, metafora szatana, naszego przeciwnika. Uciekam się do Boga. Pokornie wołam o zmiłowanie. Panie Jezu Chryste, Synu Boży, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. Już chyba znacie tę formułę. I ciągłe powracanie do tego, że Panie Boże, jestem słaby, potrzebuję Twojego zbawienia. I wracam i odnajduję pokój. I te zwierzęta skaczą i nie mogą mnie dosięgnąć, bo jestem właśnie schowany, ukryty w Bogu. I ta postawa też ucieczki, to by się mogło wydawać, że to jest taka pozorna kapitulacja, ale zobaczcie, że w życiu duchowym chodzi właśnie o tę kapitulację, tylko że ja nie kapituluję przed diabłem, nie kapituluję przed własną słabością, czyli nie zgadzam się na to, tylko kapituluję przed Bogiem. Panie Boże, poddaję się, jestem bezsilny, ratuj mnie, szukaj swojego sługi, ratuj mnie, bo ginę. I zobaczcie, że ta kapitulacja przed Bogiem to jest coś, co otwiera nas na Jego wszechmoc, na Jego pomoc. Że każdy, kto pokornie wzywa tej pomocy, jest zbawiony. Ewagriusz, którego już też możecie znać, kojarzyć z naszych spotkań, powiedział takie zdanie, które wydaje się zupełnie dziwne. Powiedział, że zabierz pokusy, a nikt nie będzie zbawiony. Że coś jest takiego w tej walce duchowej, że ona sprawia, że my rośniemy, że bez niej byśmy się pewnie zatrzymali, żebyśmy osiedli w takiej strefie komfortu, uznali siebie już za pobożnych i świętych i się nie rozwijali, a wręcz obrastali w piórka pychy. Zatem te pokusy i ta walka jest nam potrzebna do rozwoju, że to nas motywuje. I chodzi o to, żeby właśnie się nie zniechęcać. Zachęta jest taka, że kiedy widzisz, że musisz walczyć, to znaczy, że rośniesz, że Królestwo Boże w tobie wzrasta i uciesz się tym, podziękuj Panu Bogu, że jest twoim ratunkiem, skałą schronienia.
Czy też właśnie tym drzewem, na które możesz się schronić. I to ciągłe chronienie się w Bogu to jest też, zobaczcie, jak ta formuła i oddech, to powraca. To jest ciągłe powracanie do Boga. Każde nawrócenie to jest na nowo powiedzenie: Panie Boże, zależy mi na Tobie, kocham Ciebie, chcę do Ciebie wracać. I że przez tą walkę nawet, przez to odpieranie pokus Bożą mocą, Bożą siłą, ja mu mówię, że Go kocham, że mi na Nim zależy, że ja nie chcę wchodzić w zło, że chcę być przez Niego zdobyty. I zobaczcie, że też owocem modlitwy takim jest ciągłe wzrastanie, że na początku ja się może chowam do Pana Boga, czy właśnie unikam jakichś grzechów z lęku, bo się boję. Boję się jakiegoś, nie wiem. Na początku może w ogóle boję się piekła, szatana. Boję się, jak wzrastam, zaczynam się bać utraty Boga coraz bardziej, a tak naprawdę coraz bardziej wzrasta we mnie miłość, czyli że od tej niedoskonałej formy skażonej lękiem, właśnie z której wynika moja ucieczka czasami, do formy coraz bardziej żarliwej, że doświadczam tego, co Pan Jezus, parafrazując słowa Pana Jezusa, co powiedział o kobiecie, którą uzdrowił, której właśnie odpuścił grzechy, tej, która wylała mu olejek na stopy. Komu wiele odpuszczono, ten bardziej umiłował. Że ona bardzo umiłowała, bo doświadczyła też właśnie swojej słabości, ale też zbawienia, tego wyprowadzenia na wolność, tego bycia uratowanym i ocalonym. I zobaczcie, jak prosto, właśnie przez modlitwę mogę nieustannie kryć się w cieniu Bożych skrzydeł. Bez lęku, bez strachu. Pan Bóg mnie zbawi i ochroni.
Dziękujemy naszym patronom, bez których wsparcia nie powstałaby ta seria. Na kolejny odcinek zapraszamy już w piątek.